Dobra, wszyscy już nie żyją, Leser, idź po pozostałych. Dobra, idę. Zbieramy ekipę popcorn, chodź. Dobra. O, i wy jesteście, chodźcie, Bury Brzetysław czeka na nas. Dobra, jesteście, ale gdzie reszta? Już jesteśmy. No to zajebiście, dobra, co to ja miałem powiedzieć? Otwel spod bramy już po bitwie. No ale ja nie mogłem tego przegapić, gadali o jakimś napadzie na centrum handlowe. A wracając do tematu, kto zajebał Lorda Vadera? Ja nie, ej ludzie, on jest. A, a, a spierdalam, tak już idę, ojcze dyrektorze. No to zajebiście zwiał nam, ma ktoś jakiś pomysł? Ja mam pomysł. A, a to jakiego? Nazywajcie mnie Diego Maradona. Wracając do imię, to nazywajcie mnie Burym Zenkiem, ta a mnie od razu Konopnicka. Zamknijcie mordy, ja mam coś ważnego w tej sprawie. Dowiedziałem się, że Lord Vader pracuje dla ojca dyrektora. Ojciec dyrektor dowiedział się już o nas i próbuje nas zabić. Ojciec dyrektor jest również zamieszany o zrobieniu tego magicznego kondona. Teraz prowadzimy z nim wojnę. Wiem, gdzie teraz przebywa Lord Vader. Jak zabiłem Gandalfa, znalazłem przy jego cielsku tą runę teleportacyjną, więc ty, Bury Zenku, użyjesz jej i zabijesz Lorda Vadera, tylko teleportuj się trochę dalej od centra, masz ją. Idź. Już idę. O, tu się przeteleportuję. Gdzie mnie to przeniosło? Bury Zenku, spodziewałem się ciebie. Ta, a ja cię też. Ha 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 ha, nie zajebiesz mnie i nie rozpierdolisz kondona. Takie teksty to se możesz wciskać twojej mamie. Tylko nie obrażaj mojej mamy, bo robi zajebisty krupniok. Twoja stara sra do ogara, a twój stary to wpierdala i ten krupniok jest pojebany. Tylko nie obrażaj krupnioka. Wreszcie kondon się rozpieprzy.
Dobra, wy jesteście, a gdzie reszta? Jebaj resztę, Buryzenku prowadź. To się po tej Warszawie porozglądajmy. Ło kurwa, to co Malanowski i partnerzy. Ej koleś, co tu robi Malanowski? Marcinkiewicz wynajął go, żeby rozwiązał questa ginących ludzi, za którymi stoją ojciec dyrektor i Maciuś z klanu i muszą ich schwytać. A co tu robi Marcinkiewicz? Od kiedy Kaczyński przeszedł na stronę ojca dyrektora, to on tu rządzi. Dobra minetę, idź się tu dokładnie porozglądać. Dobra, idę.